Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi w Przysiekach otwarto dla ruchu nowy most na rzece Ropa. Karetka z Jedlicza będzie służyć w Ukrainie. W Sanoku trwa trzeci Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej. W Przysiekach otwarto dla ruchu nowy most na rzece Ropa. W uroczystości wziął udział minister infrastruktury Andrzej Adamczyk.
To most imponujący, to ponad sto metrów długości płyty mostowej. To most niebagatelny, patrząc z perspektywy samorządu gminy, samorządu powiatu.
Licząca dziewięćdziesiąt trzy metry przeprawa kosztowała ponad dziewięć milionów złotych, z czego sześć milionów trzysta tysięcy złotych stanowiło dofinansowanie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. O budowę mostu od dawna apelowali mieszkańcy Przysiek.
Ta rzeka Ropa jest bardzo niebezpieczna. Ona pochłonęła też kilka ofiar. Była też przeszkodą dla służb, zwłaszcza dla pogotowia ratunkowego, ponieważ niby miejscowość Przysieki, ale żeby dojechać do Przysiek, tej części zwanej Przysiecz, Przysieczki, trzeba było wiedzieć, jak dojechać, czyli przez Osobnicę albo przez Skołyszyn, czyli nadkładać kilka, ponad siedem kilometrów.
Most komunikuje Przysieki, bo łączy przysiółek Przysieczki z Przysiekami. Oczywiście mieszkańcy tej części Przysiek za rzeką Ropą będą mieli łatwiejszy dostęp do szkoły, przede wszystkim dzieci, a, ale też i przypomnę, że kościół parafialny również znajduje się w Przysiekach, w związku z tym mieszkańcy tej części Przysiek znajdującej się poza Ropą musieli nadrabiać kilka kilometrów, aby dotrzeć do szkoły, czy do kościoła, czy do centrum miejscowości.
Budowa przeprawy trwała rok. Karetka z Jedlicza będzie służyć w Ukrainie. S P G Z O S w Jedliczu przekazał pojazd Fundacji Otwartych Serc imienia Bogusławy Nykiel-Ostrowskiej, a ta dalej Towarzystwu Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej.
Fundacja przejęła ambulans, załatwiliśmy nosze do niego, ponieważ no, nie było w samochodzie tych noszy. Tutaj spotkaliśmy się z dużą przychylnością pogotowia ratunkowego w Krośnie, publicznego pogotowia ratunkowego w Krośnie, które te nosze nam nieodpłatnie podarowało. I taki ciąg życzliwości trwał dalej, ponieważ te nosze zainstalowano nam również nieodpłatnie. Nieodpłatnie udało się pozyskać nowe pokrowce, żeby poprawić estetykę samochodu.
Tak wiele rzeczy jest potrzebnych naszym sąsiadom na Ukrainie, którzy bronią się, bronią się przed agresją, którzy są bezwzględnie atakowani. Wszystko jest potrzebne i ta pomoc, którą realizujemy, o której już wiele rozmawialiśmy, w różnej, na różnych płaszczyznach przebiega. Podjęliśmy jednoznacznie tutaj decyzję, że naszą karetkę przekazujemy właśnie na Ukrainę dla służby zdrowia, aby tam w czasie wojny służyła, gdzie jest najbardziej potrzebna, a w czasie pokoju y, mam nadzieję, że będzie docelowo służyła naszym przyjaciołom z rejonu samborskiego.
Karetkę odebrał Walery Tracz, prezes Łanowickiego Oddziału Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej oraz radny Samborskiej Rady Rejonowej.
Ja chciałem najpierw podziękować za tę karetkę, za przekazanie nam. A zwróciłem się do pani Jolanty Urbanik za pomoc karetki dla nas, dla naszej gminy, gdzie jest współpraca między Samborskim Rejonowym, Rejonowym Radą i gminą Jedlicze. Nasze karetki tylko w pierwsze dni, tylko rozpoczęła się wojna, zrazu wszystkie cztery poszli na front, do przodu, na wschód. W naszej gminie liczy trzydzieści dwie wioski. trzydzieści dwie wioski. My prawie zostaliśmy się bez karetki. A dziękujemy jeszcze raz, mówię, za to, że za otwarcie, za dobre serca.
Gmina Jedlicze współpracuje z rejonem samborskim od dwa tysiące szesnastego roku. W Sanoku trwa trzeci Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej. Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Pro Artis.
Chcemy przede wszystkim tymi brzmieniami organowymi tą muzykę jeszcze bardziej upowszechnić, szczególnie na terenie województwa podkarpackiego, w którym jeszcze ta muzyka jest traktowana bardzo niszowo, jest mało znana, a my chcemy ją jeszcze bardziej rozpowszechnić.
Festiwal rozpoczął się we wtorek siedemnastego maja. Koncerty organowe odbywają się w trzech sanockich świątyniach. Wstęp na te wydarzenia jest bezpłatny.
Przyjeżdżają do nas artyści międzynarodowi, międzynarodowej sławy. Koncerty odbywają się codziennie od wtorku do niedzieli w kościołach Sanoka, przepięknych organach. Oprócz tego równolegle odbywają się kursy mistrzowskie z młodymi adeptami, bardzo obiecującymi, bardzo zaangażowanymi.
Dodatkowo po raz drugi w ramach festiwalu odbywa się ogólnopolski konkurs młodych organistów. W wydarzeniu bierze udział dziewiętnastu młodych adeptów sztuki organowej.
Jest to naprawdę duża liczba. Dlaczego? Dlatego, że konkurs odbywa się w dwóch etapach. Aby każdy mógł się zaprezentować, zajmuje to też dosyć sporo czasu, a więc mamy już całe pełne dni przesłuchań dzięki takiej liczbie młodych adeptów sztuki organowej.
Konkurs potrwa do soboty dwudziestego pierwszego maja. Z kolei koncert finałowy trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Organowej i Kameralnej odbędzie się w niedzielę dwudziestego drugiego maja o godzinie dziewiętnastej w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Po raz dziewiętnasty w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer dwa w Krośnie odbył się wojewódzki turniej o tytuł najlepszego ucznia w zawodzie fryzjer. Tematem przewodnim tegorocznej edycji wydarzenia była Kobieta Orientu.
Jest to konkurs, który ma za zadanie wyłonić najlepsze uczestniczki kształcące się w zawodzie fryzjer, a tematyka konkursu jest, y, tematyką konkursu jest kobieta Orientu, czyli kobieta, która jest piękna, tajemnicza i taką właśnie kobietę ma oddać przygotowana przez uczestniczki tego turnieju y, fryzura.
W turnieju wzięło udział jedenaście uczennic z pięciu podkarpackich szkół, między innymi z Krosna, Jasła i Sanoka.
Dzisiaj reprezentujemy Japonię, dlatego właśnie e, to jest taka bardzo kulturowa fryzura i e, myślę, że widać, że odwzorujemy, odwzorowujemy Japonię i tak samo ozdoba jest japońska i to jest taki kok w formie tak samo kwiatu.
To jest fryzura właśnie y, krajów wschodnich bardziej, y, jakaś bardziej okolicznościowa.
Czasochłonne to jest?
Bardzo. Ale y, w czasie się wyrobimy na pewno.
Tytuł najlepszego ucznia w zawodzie fryzjer decyzją jury trafił do Karoliny Mokrzyckiej z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer dwa w Krośnie. Z uczennicą rozmawialiśmy jeszcze przed ogłoszeniem wyników.
To jest taka gejsza, taka japońska osoba, która charakteryzuje się właśnie takimi rzeczami jak y, włosy takie y, uniesione bardzo od twarzy, balada cera. Y, no i mam nadzieję, że mi to wyjdzie jakoś.
Współorganizatorem wydarzenia był Cech Rzemiosł Różnych w Krośnie. Koncert młodych muzyków oraz solistów Jasielskiego Domu Kultury rozpoczął tegoroczną majową noc z Jasielskim Domem Kultury. W programie jedenastej edycji wydarzenia były między innymi warsztaty, występy oraz wystawy.
Hej strumieniu, hej strumieniu czysty, nie płyń ty, nie płyń ty do Wisły. Wisła wielka rzeka, Wisła cię pochłonie i zapomnisz o mnie.
Podczas majowej nocy swoje prace zaprezentowali Piotr Woroniec, rzeźbiarz, absolwent Uniwersytetu Ludowego we Wzdowie, obecnie wykładowca na Uniwersytecie Ludowym Rzemiosła Artystycznego w Woli Sękowej oraz Piotr Woroniec junior, absolwent Instytutu Sztuk Pięknych Uniwersytetu Rzeszowskiego, obecnie wykładowca w Zakładzie Malarstwa rodzimej uczelni.
Wystawa jest wyjątkowa, ponieważ artyści są wyjątkowi, którzy których pracę tutaj prezentujemy. Jest to wystawa ojca i syna.
Piotr Woroniec, rzeźbiarz, i Piotr Woroniec, syn, malarz. Piotr Woroniec senior jest no, wyjątkowym rzeźbiarzem, utytułowanym, znakomitym artystą znanym nie tylko na Podkarpaciu, ale w, w, w Polsce i za granicą.
Prezentowana oferta podoba mi się bardzo, ponieważ lubię sztukę w każdej postaci i uważam ją za ciekawe urozmaicenie naszego codziennego życia.
Gościem klubu Ludzi z Pasją był jaślanin Wacław Mendys, który opowiadał o paralotniarstwie.
Miesiąc temu czy dwa miesiące temu pani dyrektor zaczepiła mnie nawet tutaj gdzieś w Domu Kultury z propozycją, czy bym nie wygłosił jakiego, jakiejś prelekcji. Sugerowała Jasło, bo ja jestem jaślakiem od kilku pokoleń już. Na to ja jej odpowiedziałem, że jeżeli mam mówić o mojej prawdziwej pasji, to wolałbym o paralotniarstwie.
Dodatkowo uczestnicy tegorocznej majowej nocy mogli wziąć udział w warsztatach tworzenia ekoświec.
Na warsztatach były prezentowane świece eko, świece z wosku sojowego.
Tak trochę zazdrościmy tych nocy muzeów, dlatego wymyśliliśmy sobie oczywiście, że będziemy też, zrobimy noc taką majową z Domem Kultury. To już jest któraś z odsłon. No a w tym roku chcieliśmy pokazać to, co jest nowego, nasze nowe formy, naszych nowych uczestników zajęć, licząc na to, że spotkają się te formy z ciepłym i miłym odbiorem.
Gdy zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz, melodii jest siła zaklęta i czar, i moc.